Siemano widzowie, z tej strony Jasiek Przyjaciel, kolejny odcinek z Far Cry'a jeden. Skończyliśmy aktualnie odcinek, że tutaj się pojawiliśmy. Temu buta zabrali właśnie. Znaczy butę zgubił. A, tu jest but, czapka i coś jeszcze. Tutaj chyba nie ma przejścia, ale amunicję zawsze pozbieramy. Maczeta? Nie, maczeta mi niepotrzebna. Da się tam przejść? Chociaż w sumie nie wygląda, że tam fajnie, że było trzeba. Tędy, tędy nie, weszliśmy sobie. Czyli musimy tędy pewnie. Ups. To idziemy stąd. Oczywiście już są, już są trygeny. O, martwy trygen. Dentysty by ci się przydało. Zbierajmy am-, o nie, nie ma amunicji. Auto bez kół, na pewno się jechać nie da. Rozmontowana broń. O, kolejnego buta ktoś zgubił. To jakaś brama garażowa się nie da przejść. Czyli jedynie tędy. Kapok, dobrze.
Słyszymy cię, pozostań na pozycji. Wysyłamy wsparcie. Nie walczyć z Trigenami. Powtarzam, nie walczyć z Trigenami.
A co ja jestem? Jak mi się zachce, to będę walczyć. Takie mocne, że nie pozwalają...
Naukowcy z obszaru głównego nadzoru ośrodka badawczego Treetop powinni wiedzieć, gdzie jest Wal. Będziesz musiał wydobyć od nich tę informację.
Kurde.
Już po tobie.
No nie.
Zabiję cię.
Cichaj tam. To miejsce mi trochę się kojarzy z parkiem linowym, że tak powiem. A nie, Trigen. Nie, on nie... A, wcale nie takie mocne, jak mi się wydawało. Teraz pytanie, kto... O nie, kolejny. One już po mnie idą. Lepiej uważać. To niech trygeny się nimi zajmą, a ja tu na spokojnie sobie pochodzę. Co tu jest ciekawego? Idźmy tak, żeby mnie nie widzieli. Tak. Teraz szybciej trochę, przyspieszmy tak jakby. Teraz zobaczmy, jak oni walczą z tymi strażnikami. W sensie ja nie będę do nich strzelać, ale sobie chętnie obejrzę. Póki nie ma takiej potrzeby, to nie będę strzelać. Jakbym za... chyba że z M P... O nie. A dobra, trygeny ich poskładają na luzie. Więc trygeny ich, a ja trygenów poskładam. I będzie git. Kurde, rozwalone to jest. Czyli tędy nie przyjdziemy. Tu wolę nie schodzić.
Ty, ale jak to przejść, skoro... Jak tam przejść? Nie, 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 kurde. No nie. Już Trygen idzie po mnie. Kurde. No nie, zaciąłem się. Co ja mam teraz zrobić? No nie, muszę jeszcze raz chyba się za... Nie, nie to kliknąłem. To jakieś misje, nie wiem, czy ja to robiłem, czy nie. Chyba tutaj. Aha, no to tak jakbym prze-, przeniósł się chwilę do przodu, że przeszedłem to. O, i kapak, dobra. A, czyli musiałem tędy wejść. Albo i tędy w sumie. Dobra. Na radarze pokazuje mi ta żółta kropka, widzicie? Czy ktoś tam niby jest? O nie, Trygena słyszę. Cześć. Już chciał się rzucać, widzicie? Jeszcze może, mogą to być, ale nie muszą wcale.
Profesorze Spasik, odbiór. Odebraliśmy pańską wiadomość. Posiłki w drodze. Proszę się trzymać.
Dobra wiadomość to ta, że znalazłem twojego naukowca i miał przy sobie kartę.
Pomoc nadchodzi. Szpieg został dla bezpieczeństwa przeniesiony do bunkra.
Niestety nie jest zbyt rozmowny, jednak podsłuchałem coś o bunkrze.
To spoko. Co? A, bramę otworzyliśmy. Nie ma tam Trygenów albo jakiegoś jednego z nich. Dobra, idziemy tam, zaraz się przekonamy. Moment. Chociaż może i tędy powinniśmy iść.
Teraz cię mam!
Będziesz żałował, że jeszcze żyjesz.
Kurde, już Trygeny. Ale chyba nie są tam same. Nie mówiłem.
Hej, zbieraj się stamtąd. Wygląda na to, że zaraz może ci się przytrafić coś niemiłego. Właśnie wysłali w twoją okolicę posiłki.
Trygeniki kolejne. U. Czemu to światło tak miga? To mnie rozprasza tak jakby. Ej, można, możemy pójść do tam... O nie, Trygen. Chodź tutaj. Ty, on tu jest. Tutaj przyszedł. Przełączmy broń. Blisko jest, bardzo blisko.
Trygeny mogą sobie drzwi otwierać? No nie. Chodźmy do tamtego okna i możemy ich pościągać z góry. O nie. Nawet mi nie dadzą na spokojnie z lornetki popatrzeć. Ech. Przynajmniej możemy ich z okna pościągać. A oni chyba póki co to się z trygenami strzelają, więc na spokojnie możemy. Co, znowu się broń zlagowała jak w którymś odcinku? Dobra, idziemy tam. Chyba trzeba z powrotem do tej ciężarówki. Jakby ona miała wmontowaną broń, byłoby git, ale widać, że nie ma. Dobra. Póki co cicho, nie ma tam nikogo. Gdzieś mnie widzi. Dobra, musi lepiej chyba piech... Albo nie, przejdź, przejedźmy się ciężarówką. Już mnie widzi, to trzeba wysiąść, żeby go zastrzelić. O, o, widziałem cię. Schować się chciałeś przede mną? Nie da rady, panie. Gdzie? Kurde. Mam nadzieję, że wszyscy. Ale tutaj mogą jeszcze kampić. O, kapok, dobrze. I amunicja. Nie wiem, czy ją możemy wziąć. Możemy. Jeszcze jedenaście strzałów i będzie w pełni. O, te auto właśnie chciałem, gdzie jest z broni, można strzelać. A ta ciężarówka to nie ma ani broni, ani nic. Moment. Tu też... A, to otwarte. Bierzmy amunicję i spadamy. Dobra, zapisywanie. O, blisko. Myślałem, że daleko musimy gdzieś pojechać. O nie, już strażników widzę. No chodźcie, chodźcie. No więcej was mama nie miała? Kurde.
O, już lecą w dół. Jeszcze jeden. Gdzieś tu był. A tam, ty. Jeden strzał i po nim. Dobra. A nie. Ta? Do snajperki. Mocne są te strzały, są w miarę mocniejsze. Jeszcze jakiś mnie widzi. Gdzie? S- Skąd on strzela? Aha. Gdzie za drzewem? No jeszcze jeden mnie widzi. Pewnie tamten, to za snajperki go. Dobra. Wątpię, żeby to wszyscy byli. No, bierzemy. Jak najwięcej się da naboi. Naboje do snajpy też dobrze. Kurde. Skąd? Skąd oni strzelają? Kurde, i koniec naboi. Ta? Na mnie beczki chcieliście rzucić? Ale coś wam nie pykło. Ty, a kolejni.
Strzelę ci w twarz.
A nie, bo ja. Wszyscy? Tam może być jeszcze jakiś, co puszcza rakietki. Ale jeszcze ktoś tu się zbliża. Słyszę kroki. Zginął? Od dwóch strzałów. Idziemy na wieżowiec, tylko to co to jest? O.
Pięknie, to powinno wystarczyć w zupełności.
No jak? Coś wysadzić musimy. Spoko. Tylko najpierw tam się przejdźmy, może naboje do snajpy. Może kogoś postrzelamy ze snajperki, żeby zaoszczędzić strzały. No dobra, zginął. A, rakietnicę miał. Czyli schowajmy się, bierzemy snajperkę. Jakby się dało tak jak w Far Cry trójce, tak, że niby schowany za mur, ale tak o, wychylić snajperkę, że nie widać tylko samą lornetę. Gdzie uciekasz? Jeszcze jeden.
Wszyscy? Pewnie nie wszyscy, ale większość. Ale jeszcze ktoś mnie niby widzi. Więc niech się niby pokaże. Albo tam ktoś może być. Nie widać. Rzućmy granata tak na wszelki wypadek. A, tam nikogo raczej nie ma. A, tamten, no spoko. D. Nie. Ale oczywiście, że nie wszyscy. No oczywiście, że jeszcze jest snajper. Ale tam w środku za tym murem mogą być. Dobra. Ups. Pewnie bym zginął, jakbym się nie złapał w ostatniej chwili. Co? Był tu ktoś? Żeby mi pleców nie robili barany. Tam póki co czysto. Pust. Tutaj nic. Tutaj trzydzieści. trzydzieści na dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Dobra. O, dobra, naboje do snajperki. Przeładujmy tak na wszelki wypadek. Co?
Nie wiem, co to było. Słyszałeś coś? Tam jest!
Gdzie? Aha.
Co, bolało?
No właśnie, bolało się to. Dzięki za naboje. Wiadomo, że gdzieś muszą się schować. O, tam chyba trzeba wysadzić, bo te drzwi oczywiście zamknięte. No jak, trzeba jakiś kod wpisać. Chyba wystarczy. Od razu mogą tam czekać, więc lepiej. I granata rzućmy na dzień dobry. O, tam. Ile ich tam pewnie? Może być dużo trochę. Na pewno jeszcze ktoś jest. Plus helikopter słychać. No jak? Kurde, nie mamy P dziewięćdziesiąt, żeby mocnej broni robić. No, chodź tu. Zginął? Niemożliwe. Tak szybko. Teraz mógł zginąć.
Ja. No z P dziewięćdziesiąt od razu bez... Teraz zginął. I ten pilot uciekł. Uciekł, bo nie taki cwany bez tego, co strzela. Jeszcze ktoś tu powinien być, tak mi się wydaje. A jak nikogo nie ma, to git. Kapok, dobrze. Czyli tutaj musimy wejść. Amunicja, do P dziewięćdziesiąt by się przydało. Ale już spoko.
Słuchaj, podłączyłem się do chronionego kanału i wygląda na to, że przenoszą Valerii do helikoptera.
Cholera!
Pewnie zabierają ją na Pagao lub Jakutan. Musisz przejść przez ten bunkier, żeby dotrzeć na lądowisko. Problem w tym, że wszyscy wiedzą, że nadchodzisz.
W tej chwili jestem tak wściekły, że jest mi wszystko jedno.
No dobra, to będzie, musimy urato-, uratować tą Val. Tylko to już zrobimy w następnym odcinku, więc pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!